Witam wszystkich, ja jestem Orzechowy Orzech, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii Skyblocka. Razem ze mną jest Mick, nie wiem, jak się czyta ten <laughs> nick, ale chyba tak. Niestety nie jest z nami na Skype'ie, znaczy jest z nami na Skype'ie, ale nie może rozmawiać, bo jest ciemno i się boi rozmawiać w ciemności. <laughs> No to co? Ogólnie to taka ciekawostka mała, że ja bardzo mało gram w Minecrafta i będzie śmiesznie, na pewno będzie śmiesznie, dlatego wziąłem sobie kolegę do pomocy. On pewnie myśli, że go wziąłem tylko dlatego, że jest fajny, a tak <laughs> naprawdę go wziąłem dlatego, żeby mi pomagał w graniu w Minecrafta. <laughs> No to co? Może zaczynamy. Powiedz mi, co zrobić. Co ja mam zrobić? Otworzyć to? Co mam zrobić? Co mam z tego wyciągnąć? Powiedz mi, daj mi jakieś zadanie, mój drogi kolego. Zabrałeś wszystko. Dlaczego tak zrobiłeś? Oddaj. Mamy zrobić tego? Jak on się nazywa? Goblin coś tam? Keepera? Czy Buglet? Goblet Stone'a. O, to pamiętam. Daj mi arbuza. Dzięki. Co robimy? Od czego? A ja wiem, od czego musimy zacząć. Musimy zrobić tak. Ej! Czemu tu nie ma takiego... A jest, okej. Musimy tą trawkę sobie... Ej, czemu ta wyspa jest tak chujowa? I ona jest taka mała. Okej, no to musimy zrobić sobie tak. Ja pamiętam, bo tak robiłem, jak grałem z kolegą, że... Dlaczego to spada? Że musimy zrobić się dokopać do tego, do ziemi samej takiej, tylko uważaj, tam nie kop. No właśnie. Musimy się dokopać do samej, tą samą zieloną trawkę wykopuj. A później nie wiem. Później nie pamiętam. <laughs> Szczerze mówiąc, nie pamiętam. Kurde, nie włączyłem timera. Nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać. Tutaj już chyba będzie. No i tutaj musimy wstawić klocka. Ale brzydko wygląda. Co z tym robimy? Z tym klockiem? Jak myślisz? Nie wiesz? O, no dobra, nieważne. Niech zostanie klocek. A tak dla kontrastu, właśnie, dołóż tutaj też klocka. Nawet parę. No i co teraz robimy? Chyba musimy teraz to drzewo zniwelować, co? Tak mi się przynajmniej wydaje. No to niwelujemy. Mogę być murzynem, który będzie zbierał dropa, jeśli tego pragniesz. <laughs> W sumie dobry sposób znalazłeś na komunikację tą głową, tak poruszasz i w ogóle mimika.
Tam, tam. Co później z tego zrobimy? Masz jakiś pomysł, czy po prostu tak na ślepo uderzamy? Okej, patrzysz się tam. Co tam widzisz? Klocka. Ty, tylko żeby tam Slender nie wyszedł. Co zrobimy z tym klockiem? Daj, ja ci podam rękę i ty wejdziesz mi na barana, co? Co ty na to? O, prawie, prawie, prawie. O, udało się. Okej. Mam 3 sadzonki i co robimy? Musimy tą na pewno zniwelować. Znaczy przesadzić ją w inne miejsce. Tylko, o, właśnie. Gdzie ją posadzimy? Czy może na razie ją trzymać przy sobie? Tak. No okej, ale no okej. Trzymać przy sobie, okej, dobra. Tutaj mniej więcej podpowiadaj, co robimy? Robimy tak? Czy co? Co robisz? Posadzisz tam drzewo? Spłodzisz syna i zbudujesz dom? Aha, cobblestone'a robisz, czy jak on się tam nazywa? A tu jeszcze powinien być ten chyba, co? Taki... No, mów szybko. Co tu jest? Ja to wezmę. Taki, no... Bruk? Musi być, żeby koblet się Tak, musi być, nie? No, a skąd my go weźmiemy? Skąd weźmiemy bruk? Zastanówmy się, skąd możemy wziąć bruk? Jak się masz, kochanie? No, mów. <laughs> Nie wiesz, nie masz pojęcia? Bo ja też nie mam pojęcia. Skąd wziąć bruk? Może na dole gdzieś jest. Tam. Na dole. Jeszcze jedno piętro. Nie, nie pamiętam. Nie mogę sobie przypomnieć, jak nagrywałem z kolegą. Znaczy nagrywałem. Jak grałem po prostu z kolegą, nie mogę sobie przypomnieć, gdzie był bruk. Zrobisz bruk? Tak? Pokaż. Nie? A co zrobisz? Ja mam drewno, możemy zrobić deski. Tak? Okej, dobra. Teraz <laughs> misja przy tworzeniu desek, poczekajcie. Tak to było? Nie tak. Jak to się... Hej. <laughs> Jak ja mam to zrobić? Pomóż mi. O, dobra, widzę, już wiem, już wiem. Takie proste, wystarczyło na środek dać. <laughs> Nie śmiejcie się ze mnie, no co? Z wszystkiego zrobić deski? Wszystkiego zrobię. Z tego zrobić patyki, czy nie? Tak, nie, nie tak, nie tak, tak, nie?
A właśnie, i zapomniałem powiedzieć, że on jest hybrydą. Jest pół Rosjaninem, Rosjaninem? Ruskiem? Jak to się mówi u was? Pół Rosjanem, o może tak, pół Rosjanem, a pół Polakiem. I tak, okej, właśnie. No, zapomniałem powiedzieć o tym. I zrobić, aha, zrobić patyki, da. Też z wszystkiego? O, niech będzie. Z wszystkiego, a później z tych patyków zrobimy sobie... Ej, wiesz co? A ty masz jakieś drewna? Bo wiesz, że w tym momencie zrąbaliśmy wszystko, całą misję. Ja bym zrobił kilof, ale nie mam drewna, mam same patyki. Pytałem się, czy z wszystkiego to zrobić. A ty kiwałeś. A, posadzimy drzewo. Okej. Kiedy spłodzimy syna i wiesz, my tu będziemy sami. Wiesz, sami, dwóch facetów. O Jezus, ale bym spadł. Nie rób mi takich rzeczy. Przestraszyłeś mnie. Tutaj też muszę za ten, bo się boję i spadnę jeszcze. Wiesz, ja jestem słaby. Właśnie, tam będzie. Ej, nie bij mnie. Masz. <laughs> Co masz? Czemu mi to dałeś? Co mam z tym zrobić? Powiedz mi. Zjeść? <laughs> Jak ty mi rzuciłeś ziemię. Nie jestem kretoszczurem, żeby jeść ziemię. Co robisz? Spadniesz. Popchnąć cię? <laughs> Nie no, co? No powiedz mi, co ja mam robić. Powiedz mi, daj mi jakieś zadanie, no. Nie wiem, co mam robić. Będę biegał w kółko i będę ci kibicował, aż znajdziesz bruk. Znajdź bruk, znajdź bruk, znajdź bruk, znajdź bruk, znajdź bruk, znajdź bruk. Nie wiesz, co do ciebie mówię? Może tak prościej. Co mam robić? Aha, nie ogarniasz Skyblocka. O to chodzi. To improwizuję, no proste. Masz drewno? Daj mi drewno jakieś. Nie masz drewna? Nie masz? Ile to drzewo rośnie? Długo? Trzeba czekać na drzewo?
Długo? Dobra, to nie wiem. Co ja mam robić, no... A co masz tam ciekawego? Nic nie masz tam ciekawego. Nie masz żadnego bruku ani nic. Kurde, no. Naprawdę nie mam tutaj żadnego drewna, a z tego przecież nie zrobię. Mam tylko... Tu jest kaktus, tu jest to... Pumpkin seeds. Grzyba mam. Grzyba. No nie wiem, co ja mam robić. No powiedz mi, jak mam żyć. Też zrobię... Nie wiem, co mam zrobić. Znalazłeś coś tam? Fajnego? Ciekawego? Nie. Jak nie? Co tu jest? Ty nie widzisz, co tu jest? Tylko że tego nie... Wydobędę to, czy nie? Nie wydobędę. No i muszę mieć kilo w gościu. A nie mam kilofa, bo ty nie masz drewna. Musiałeś zużyć całe drewno. Skopaliśmy misję. <laughs> No chyba tak. Chyba mi się wydaje, że... No bez tego no nie damy rady, nie? Szczerze, chyba będziemy musieli zacząć od początku. Co ty na to? Jak myślisz? Znaczy, powiem ci, że Survivor się ten nudzi, jak do oglądania to się nudzi. A ty nagrywałeś coś z Minecrafta na kanał? Bo ogólnie mówię ci, że jak Survivora nagrywasz, Survivala, ble, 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 to się nudzi dla oglądających. Lepszy jest taki Skyblock, mi się tak wydaje. Chociaż następny odcinek możemy z normalnego Survivala nagrać, nie ma problemu. Co ty na to? Tak, nie, nie tak? To co? Lecimy na normalnego Survivala, a następnym razem to powtórzymy na przykład, nie wiem, jak już będziesz miał mikrofon normalnie. Tak? Okej, no to co? Komentował dla was Orzechowy Orzech. To był pierwszy odcinek z naszego Sky... Ej! To był pierwszy odcinek z naszego Skyblocka, tak więc żegnam się z wami, pa pa!